Ten też jest, Jasiu też jest dziewięć siedem, ten wysoki, wiesz? Ale, ale zobaczę, wiesz, co ten, bo ponoć jak chodził kiedyś tam, wiesz, to później jak nie miał miejsca, to przestał chodzić. No, tak wiesz, zobaczymy. No, no ja wiem, ale to musi przeżyć, jak, jak się załapie, to będzie grał, jak nie, no to niestety.
Zablężamy! Tak jest! Mikołaj, zostań na defensywie teraz.
Ilu was tam jedzie?
Paweł! Łapcie blisko siebie!
Trzymaj! Ale asekuracja, Jasiu! A nie stoisz i patrzysz!
Jedź, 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 jedź! Jedź, Ani Szymon! Uderz! Brawo! Jest Szymon za daleko. Za głęboko Tak, przerwij Michał!
Jest, jest, jest.
Jedzie! Jedź Michał, jedź! Szymon! Teraz! Dalej, daleko, daleko, ale bardzo ładnie! Dobrze, dobrze. Weź Michał, weź! Dobre! Bardzo ładnie, Dawid! Bardzo ładnie!
Mikołaj!
Dobrze. Sam Michał! Jedziesz, jedziesz, jedziesz!
Nie daj mu się rozpędzić! Ale teraz Szymon zamknij! Podejdź!
Brawo! Bardzo ładnie! Jeden i drugi, panowie! Uderz! Ja, brawo! Brawo! Brawo, bardzo ładnie! Uderz! Gonisz, gonisz, Janek, Janek! Janek! Pierwsza piła! No i wracam!
Typek, moja! Marcin! Dobra, druga! Ej!
Dobrze, dobrze, Dawid! Dobrze! Tylko celniej! Serwis! Brawo, bramka! Ale zobacz, jak to się robi, bo takie jak... Już wracam! Zobacz, wracam, Dawid!
Ej, Zawyż!
Eryk, spóźniony jest, zobacz! Ej, Eryk! Po co ci wszedł na boisko? Co jest z tobą? Masz na piłę!
Moja jeszcze!
Moja Stachu!
Bawcie blisko!
Stachu! Coś ty zrobił teraz? Jest Szymon! Tak! Brawo! Bardzo ładnie! Bardzo dobrze! No, twoja Stachu, dobrze! Skacz! Skacz! Skacz, Eryk! Tak jest, twoja Stachu!
Wycofaj Weluszowi!
Twoja jeszcze! Brawo, Aj, ruchy na boisku! Brawo!